Doping. Doping wydolnościowy. Z pewnością o nim słyszeliście. Niecałe 2 lata temu widzowie kanału sportowego usłyszeli o szczególnej grupie tego typu substancji. Nazywają się
Sarmy. Sarmy. Sarmy jest taki środek, co jest lepiej od anabolików i działa bez efektów ubocznych prawie. Za dobrze działa, to trzeba zabronić, wiadomo, nie?
Wypowiedź Roberta Burnejki wzbudziła wiele emocji.
Zaraz dostaniesz, wiesz, prawo od mojego prawnika, kurde.
Środki, które są zakazane prawnie w Polsce uchwałą.
Jakie zakazane? Słuchaj, ja sprzedaję w Anglii. Ja tego nie sprzedaję. Sprzedaje moja firma, która jest odpowiedzialna. Ja jestem tylko od marketingu jakby.
Potem się okazało, że on handluje jakimiś substancjami, którymi chyba albo nawet na pewno nie powinien handlować, więc automatycznie zdjęliśmy i Hyde Park, i wszystkie jego programy.
I w sierpniu 2022 roku kanał sportowy zdjął filmy z udziałem Roberta Burnejki. Publiczność zareagowała w porę. Nie doszło do nadużyć. Nie mogę być poważny, jak to mówię. Zastanawiacie się może, dlaczego w internecie jest tyle sklepów sprzedających sarmy? My też się zastanawialiśmy. A potem było tylko gorzej.
Są to środki póki co nie za dobrze przebadane.
To jest taka sama sytuacja, jak była z dopalaczami.
SARMs have the potential to increase the risk of heart attack and stroke.
Robert Burneika, influencerzy i teraz nawet federacje organizujące gale MMA. Czy osoby odpowiedzialne za Prime i Clout MMA są w ogóle świadome, co sprzedają ich sponsorzy? Wiele osób i firm jest przyłapywanych na promowaniu witryn zajmujących się m.in. sprzedażą właśnie SARMów. Ale co to w ogóle jest? Czym są sarmy? Są to selektywne modulatory receptorów androgenowych. Ich działanie ma być takie jak androgenów, np. testosteronu, tylko że mają selektywnie oddziaływać na tkankę mięśniową i kostną, powodując aktywizację tej pierwszej, szybszy przyrost masy mięśniowej. Sarmy miały lub mają być lekami. Sarmy były lub są w trakcie badań klinicznych. Miały być zastosowane w różnych chorobach. Genetyczne choroby tkanki mięśniowej, ciężkie złamania, zaniki mięśniowe, kacheksja w chorobach nowotworowych. I wiesz, co jeszcze charakteryzuje wszystkie sarmy? Żaden sarm nie został zaakceptowany przez amerykańską Agencję do Spraw Żywności i Leków, ani przez Europejską Agencję Leków. Sarmy są na liście substancji zabronionych przez Światową Agencję Antydopingową, nie zostały zaakceptowane jako dodatek do żywności i nie mogą być stosowane w suplementach diety. Więc jak to możliwe, że te wyniki w wyszukiwarce wyglądają tak?
Ligandrol, enobosarm zwany ostaryną, testolon i wiele innych. Wejdźmy w przykładową stronę. Alternatywa dla sterydów i prohormonów, która w pełni dorównuje im skutecznością działania. Potężny suplement opracowany specjalnie dla kulturystów i sportowców, którzy chcą zbudować masę mięśniową. Doskonały wybór dla doświadczonego kulturysty, który chce zbudować masywną masę mięśniową. Tu dochodzimy do najważniejszej części tego opisu. Pamiętaj, sarmy nie są przeznaczone do konsumpcji przez ludzi. O, producent zaleca spożywać jedną kapsułkę jeden raz dziennie na cykl od 6 do 8 tygodni. Słowo sarmy i ostaryna są miesięcznie wyszukiwane tysiące razy. Większość albo wszystkie sklepy stosują tę samą technikę. Produkt nieprzeznaczony do spożycia przez ludzi. Wiecie, co mi to przypomina? Dopalacze też były sprzedawane jako tak zwane research chemicals. Substancje oznaczane jako nieprzeznaczone do spożycia przez ludzi, co powodowało, że sprzedawca umywał ręce. Miał tak uniknąć odpowiedzialności od tego, w jaki sposób sprzedawany produkt będzie użyty. Widzicie tu pewną analogię? Taki ligandrol z grupy sarmów jest nieprzeznaczony do ludzkiego spożycia. Ma też 4 na 5 gwiazdek w pompie mięśniowej i 5 gwiazdek w sile i budowie mięśni. Jak na substancję, której nie spożyjecie, efekt spektakularny. Ale odkładając ironię na bok, sarmy sprzedawane w ten sposób w internecie niosą ze sobą pewne niebezpieczeństwa. Nie powodują gwałtownych zgonów, jak dopalacze, ale wiemy, że mają istotne efekty uboczne, które mogą być odłożone w czasie. To jest jedna z substancji firmy reklamującej się w Prime MMA i Clout MMA. Ostaryna. 10 mg w tabletce. W innym sklepie internetowym znaleźliśmy krople 30 ml, z czego w jednej dawce, w jednym mililitrze jest 30 mg ostaryny. Jak myślicie, jakie dawki ostaryny były testowane pod kątem efektów ubocznych w badaniach klinicznych? 30 mg? 90 mg? 200? Maksymalna dawka ostaryny, jaką sprawdzono w badaniu trwającym dłużej niż 2 tygodnie, to 18 mg. I była to dawka dzienna dla osób cierpiących na raka piersi. Tak naprawdę większość badań nad ostaryną odbywała się na niższych dawkach i w tych badaniach było to maksymalnie 3 mg na dobę. 10 razy mniej niż jest w jednej dawce preparatu dostępnego do kupienia w sieci. Czyli fizycznie każdy może kupić sobie sarmy w internecie, a przynajmniej może kupić produkt, którego sprzedawca twierdzi, że zawiera te substancje. W amerykańskim badaniu nad składem produktów opisywanych jako sarmy na stronach sprzedawców oceniono, że nawet 48% z nich nie zawiera sarmów. Czyli kupujesz sarm, taki ligandrol, żeby zwiększyć wydolność fizyczną. I według prawa nie powinieneś móc go kupić jako suplementu do spożycia przez człowieka. Według opisu sprzedawcy nie możesz go spożyć. A jak już go dostaniesz, to istnieje prawdopodobieństwo na to, że tego ligandrolu tam w ogóle nie ma.
No ale ile osób kupuje takie preparaty? Jeżeli chodzi ogólnie o doping, to według jednego europejskiego badania ponad 3% mężczyzn ćwiczących rekreacyjnie w różnych sportach sięgało po jakąś formę dopingu. W holenderskim badaniu z 2021 roku oceniono, że niecałe 3% młodych mężczyzn uczęszczających na siłownię choć raz skorzystało konkretnie z sarmów. To jest dużo. Czy 1 na 30, 40 mężczyzn na siłowni to poważna proporcja? Określcie sami. Na stronach sprzedawców często znajdziecie informację, że sarmy nie mają efektów ubocznych, albo że mają ich bardzo mało, w szczególności w porównaniu z testosteronem, bo stosowanie testosteronu niesie za sobą wiele potencjalnych problemów, takich jak zwiększone ryzyko łagodnego rozrostu prostaty, ginekomastii, obkurczenia się jąder, bezpłodności, dysfunkcji seksualnych, wysypek i wielu innych. Tak jak widać. Tylko że to, co widzicie, to screen strony FDA z efektów ubocznych sarmów, nie testosteronu. Zwiększone ryzyko zawału serca bądź udaru, zaburzenia wzwodu, bezpłodność, poronienie, obkurczenie się jąder. Odnotowywane są również przypadki polekowego uszkodzenia wątroby w wyniku działania sarmów. To nie jest magiczny proszek, który wchodzi w mięśnie, zwiększa je i się rozpływa, pozostawiając same pozytywne efekty. Jeżeli te działania niepożądane nie zniechęcają was do sarmów, to pamiętajcie chociaż o tym. Te substancje nie są kontrolowane. Nie wiecie, czy to, co kupujecie, jest rzeczywiście sarmem. A jeżeli i tak decydujecie się to wziąć, pamiętajcie, że nie wiemy, jakie są długotrwałe efekty uboczne sarmów. To, że ich nie znamy, nie znaczy, że ich nie ma. To znaczy, że od powstania tych substancji nie minęło nawet tyle czasu, żebyśmy mogli je poznać. Sarmy nie muszą, ale równie dobrze mogą stać się azbestem tego wieku. Pewnie tak nie będzie. Ale czy szybsze zbudowanie masy mięśniowej jest warte tego ryzyka?